Szkoła Podstawowa nr 4 imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego w Stalowej Woli obchodziła jubileusz 60-lecia istnienia. Sala gimnastyczna wypełniła się po brzegi uczniami, nauczycielami, przyjacielami placówki oraz gośćmi reprezentującymi parlament i samorząd miasta. Klasy lekcyjne z kolei zamieniły się w sale wystawowe z dokumentacją historii szkoły. Dyrektor Iwona Gałczyńska przypomniała historię placówki i jej patrona. Obiekt powstał w latach 60. jako dar Huty Stalowa Wola w ramach akcji 1000 szkół na tysiąclecie państwa polskiego. To szkoła, która zdecydowanie wyróżnia się na mapie oświatowej miasta.
Przede wszystkim wspiera uczniów tych zdolnych i tych, którzy mają problemy w nauce. Staramy się o różne nietypowe, nowatorskie metody pracy z dziećmi. Mamy własną salę SI, mamy tu także chyba jedyną w regionie alpakoterapię, która już przynosi pewne efekty, z czego jesteśmy bardzo dumni. Staramy się, aby w szkole pracowali specjaliści. Mamy psychologa, pedagoga, surdopedagoga, oligofrenopedagoga. Także każda dziedzina jest u nas potrzebna do pracy z dziećmi.
Podczas jubileuszu nie brakowało życzeń, podziękowań i nagród. Senator Janina Sagatowska, gratulując jubileuszu, przypomniała rolę edukacji w rozwoju miasta. Z kolei prezydent Lucjusz Nadbereżny przekazał szkole szczególny wyraz uznania, jakim jest złoty herb miasta oraz czek na kwotę 60 tysięcy złotych na utworzenie motywacyjnej sali matematycznej. Sami uczniowie, szczególnie ci kończący już podstawówkę, wyrażali się o niej ciepło i serdecznie.
Szkoła czwórka jest bardzo bliska mojemu sercu. Szczególnie ważni są tutaj nauczyciele, ponieważ przekazują ogromną wiedzę, są świetnymi mentorami.
Kocham szkołę za to, że każdy znajdzie w niej swoje miejsce, nauczyciele wspierają i starają się pomagać w rozwijaniu naszych pasji. Każdy w tej szkole czuje się potrzebny i bardzo życzliwie przyjęty.
Szkoła to uczniowie, nauczyciele, rodzice. Wiele z tych osób głęboko zapada w sercu młodego człowieka, szczególnie nauczyciele, którzy w pierwszym etapie edukacji odgrywają ogromną rolę w kształceniu i wychowaniu.
Najbardziej cenię sobie w tej szkole to, że poznałam taką nauczycielkę jak pani Teresa Madej, to jest pani od polskiego i jestem jej bardzo wdzięczna za wyrozumiałość i za cierpliwość, którą do nas ma. Można z nią porozmawiać o problemach, zawsze nam pomoże w każdej sytuacji.
Pani Teresa Madej jest bardzo dobrym przykładem, bardzo dobrze jakby chce nas przygotować do najbliższego tego egzaminu ósmoklasisty i myślę, że zdecydowanie napiszemy to dobrze, bo pani przykłada się jak najbardziej dla nas, żebyśmy jak najlepiej wypadli.
Sama pani Teresa to niezwykle ciepła osoba, nauczyciel języka polskiego z powołania.
Bo zawsze tu w tej szkole Ponieważ pracuję od początku, jak zaczęłam pracę zawodową, to niezwykle ciepła atmosfera i to zarówno wśród nauczycieli, dyrekcji, jak również uczniów. I to chyba jest najważniejsze, że uczniowie to czują, że bardzo chętnie przychodzą na zajęcia, uczestniczą w tych zajęciach, a nawet jeżeli chodzi o absolwentów, to wracają.
Jubileusz czwórki był okazją do rozstrzygnięcia międzyszkolnego konkursu Kto wie więcej o Eugeniuszu Kwiatkowskim i Stalowej Woli oraz wręczenia nagród laureatom. W ramach konkursu trzeba było wykazać się wiedzą dotyczącą życia i działalności Eugeniusza Kwiatkowskiego, wybitnego Polaka, pomysłodawcy Centralnego Okręgu Przemysłowego oraz znajomością historii miasta.